Dzień dobry, dzień dobry. Era Wodnika. Portal 22 grudnia 22 roku. Kochani, 22 grudnia to kosmiczny portal, przejście do drugiej połowy dwudziestoletniego cyklu pomiędzy 2012 i erą ryb i rokiem 2032, czyli erą wodnika. Tak więc w następującym teraz kolejnym dziesięcioleciu transformacja będzie coraz bardziej przyspieszać. Przygotujcie się na to przyspieszenie, któremu będzie towarzyszyć przyspieszone usuwanie gęstych, niskowibracyjnych energii oraz istot, a także wszystkich przejawów, jakie są z nimi związane w naszym świecie. Z drugiej zaś strony może to doprowadzić do większego chaosu i zamieszania, ale z jeszcze innej strony zobaczymy coraz więcej przejawów wpływu światła na świecie i wylanie się na ziemię energii wysokiej częstotliwości i miłości. Będą zachodzić ulepszenia dla pokoju. Wielu ludzi się teraz budzi i przypominają sobie, że to nadchodzi i to ezoteryczne wspomnienie zaczyna łagodzić strach, jaki często jest spowodowany przez to, co widzimy w dzisiejszym świecie wokół. Zmiany czasami przerażają, ale możecie się poczuć bardziej komfortowo, ponieważ przyszłość jest całkowicie zależna od naszego wolnego wyboru. To, jak szybko nastąpią pozytywne zmiany, zależy od nas. Mamy wolny wybór: pozostać w ciemności lub wyjść na światło. Wolność wyboru dla wolnych lub szybkich zmian. Szybciej czy wolniej zależy całkowicie od nas i od ludzi na naszej planecie. Będzie kilka niespodzianek, ponieważ wszystkie nasze oczekiwania oparte są na przeszłości, a teraz tak być nie może. To różni się od tego, co było wcześniej, w tamtych czasach, gdy nigdy nie rozwijaliśmy swojej świadomości i kontynuowaliśmy dysfunkcję wojny i innych procesów, które się nie zmieniały przez kolejne wieki. Teraz rozumiecie, że jesteście ważni w tym momencie. Nie bójcie się, bo wszystko pochodzi od was. To ewolucja na wyższy poziom stanu świadomości, która się stale rozwija i nabiera realnych kształtów jak nigdy dotąd. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.